Trocie często łowi się na blachy. W ostatnim czasie na popularności zyskują również przynęty gumowe, ale chyba każdy zgodzi się, że trociową klasyką nadal pozostają woblery. I dzisiaj właśnie na tą klasykę postaram się coś złowić. Nie było mnie nad rzeką prawie 2 tygodnie. Myślałem, że woda trochę opadnie, ale jak się okazuje, ciągle jest wysoka, wszędzie jest powylewane. I wiecie, nie byłoby najgorsze to, ale jest jeden problem, który okazał się dopiero jak wysiadłem z samochodu. Mianowicie zobaczcie, o tutaj. No właśnie, buty. Wychodząc z samochodu okazało się, że nie wziąłem gumaczów. Jestem dzisiaj w siatkowanych butach we wiosnę nad rzeką, która wylała. Próbuję coś połapać, aczkolwiek tak jak już tutaj widzę, chciałem zacząć z tego miejsca, a w butach, które dzisiaj mam, to nawet nie mam co tutaj próbować. Ale nie poddaję się. Zaopatrzyłem się ostatnio w nowe przynęty. Kupiłem sobie kilka nowych woblerów. Więc jestem mega ciekawy, jak to dzisiaj wyjdzie. Zacznę sobie od takiego około 6 cm, schodzi podobno na 1,5 metra. Zobaczymy, jak się on dzisiaj sprawdzi.
I tak zacząłem łowienie, chociaż jak widać już na początku zaliczyłem wtopę z butami. Mimo to miałem dobry humor i liczyłem, że nowe przynęty pomogą złowić troć.
Dobra, znalazłem jakieś miejsce, gdzie uda mi się zarzucić. Ale jest tak pozalewane, słuchajcie, aż przynajmniej ten brzeg. Z zazdrością patrzę na tamten, bo tam jest, widzę, bardziej stromo i tam jednak jest lepszy dostęp do tej wody. W każdym bądź razie nie narzekam, jest jak jest. A więc to będzie pierwszy rzut. Sam jestem bardzo ciekaw, jak te woblery będą pracować. To teraz pierwszy rzut. Przed pierwszym rzutem proszę jeszcze o łapeczkę w górę. Na szczęście, żeby coś tam się udało dzisiaj. No i zobaczymy. Wobler mały, lekki. Czuję na wędce, że ma bardzo taką migotliwą pracę. I wędkę mam, jeśli chodzi o pod taką przynętę, bardzo sztywną, bo wędka do 60 gram, ale jeśli już coś by się udało złapać, to chcę mieć jednak zapas mocy, żeby móc wyciągnąć tą rybę z takich krzaków, jak tu są. Okej. A więc pierwszy rzut zrobiony. Jeszcze zapomniałem dodać, że mam wpół do pierwszą na budziku. Mam dzisiaj około 4, nawet może 5 godzin, więc czasu jest dużo. Ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, to ja próbuję łowić tutaj i widzimy się za jakąś chwilę.
Ta chwila zamieniła się w godzinę, podczas której nic szczególnego się w sumie nie działo. Miejscówki też nie były powalające, ale nadszedł w końcu moment, kiedy doszedłem do pierwszego, naprawdę ciekawego odcinka rzeki.
Dobra, zobaczcie, dochodzę do pierwszego większego zakrętu. Las się kończy, zaczyna się jakaś łąka. Rzucę tutaj kilka razy tym woblerem, którego mam, chociaż on chodzi bardzo płytko, więc zaraz zmienię na coś, co głębiej tutaj tą wodę spenetruje. O, ale zakręt. No dobra, łowimy. No dobra, więc zmiana na coś, co będzie trochę głębiej chodziło.
Może coś takiego. Ciupkę większy, 8 cm, ale schodzi dwa razy głębiej. O wiele większy ster. No zobaczymy. Jest nowy wobler założony. No, ten leci też trochę dalej. Czuć od razu, że to coś większego. Ojej, <laughs> jak on agresywnie chodzi. Jak on agresywnie chodzi, fajny jest. <laughs> Tak, ten chodzi głębiej. Na woblery bardzo lubię łowić, bo no blachę wrzucę i muszę ją ściągać. Czasem ją mogę przytrzymać w nurcie, ale żeby ona zeszła do dna, jak jest lekka, to, no, to jest bardzo ciężkie. A wobler właśnie z dużym sterem od razu schodzi do dna, mocno, agresywnie pracuje. Mogę go przytrzymać w nurcie. Lubię też, jak jest pływający, więc czasem jak go przytrzymam i go nie zwijam, no to on leciutko do góry potrafi wypłynąć, więc też łatwiej jest nim manewrować. No, na woblery bardzo, bardzo lubię łowić na woblery. Rzucam tym woblerem na środek rzeki, potem pozwalam mu takim wachlarzem spłynąć jakby do brzegu i prowadzę go z długimi, częstymi zatrzymaniami właśnie wzdłuż brzegu, bo te trocie często lubią stać pod takimi drzewami właśnie, gdzie jest taki nawis z roślinności. Tak, wobler pracuje bardzo nisko, ale przez to też się często czepia. O, zobaczcie, mamy kraksę. Nowy wobler na zaczepie. I mógłbym ciągnąć, nie wiem, czy bym go urwał, czy nie, ale wiecie co? Mam dzisiaj coś, co może mi pomoże te woblery odzyskać po ostatniej utracie blaszki, którą de facto możecie tutaj zobaczyć. Zaopatrzyłem się w odczepiacz. Nigdy odczepiacza nie miałem. Nigdy z niego nie korzystałem, więc jestem ciekaw, czy to coś poradzi i czy uda się dzięki niemu to po prostu odczepić. Możecie w sumie dać znać w komentarzu, czy korzystacie z odczepiaczy i czy wam się sprawdzają. Ja nigdy takiego nie miałem, więc trochę będzie dzisiaj pierwszy raz z odczepiaczem. <laughs> Zobaczymy, jak on działa. Wezmę sobie kawałek kija, biorę odczepiacz, wsadzę kija sobie tutaj, żeby się na luzie rozwijało. I teraz, i teraz, i teraz. Wędka w dłoń, trochę popuszczę żyłki. Odczepiacz na żyłkę. Wiecie co, to nie jest taka łatwa sprawa, ja <laughs> widzę. Odczepiacz na żyłkę. Napiąć żyłkę. No słuchajcie, serio, to nie jest takie łatwe. Łapię sobie za szpulkę. To mi się wydaje, że tutaj może być kraksa. No okej, leć. Zleciał, a czy zaczepił? Coś tam chyba zaczepił.
Ha, zobaczcie! Ej, to serio działa. To serio działa. No może nie było bardzo mocno zaczepione, ale jednak jakoś było, bo wędką nie mogłem tego odczepić. Jak tak będzie wyglądało odczepianie przynęt, to mam wrażenie, że to zrewolucjonizuje moje łowienie, bo po prostu urywanie przynęt to jest taka zmora. Chyba każdy tego nie lubi. No ale dobra, ja tutaj sobie to odczepię do końca i lecę dalej w tamtą stronę. Godzina łowienia za mną, na razie bez efektów, ale bardzo przyjemnie się łowi. Naprawdę te woblery robią robotę i mam nadzieję, że uda się coś na nie złowić. No dobra, ale wiecie, to jest chyba też znak, że wychodzimy z zakrętu, robi się płycej i czas zmienić woblera na tego, który był wcześniej, więc wraca czerwony. 2 cm jednak jest dużo mniejszy, mam wrażenie. Biały leci do pudełeczka. Ale wiecie, tak idę i żałuję, że nie mam żadnej torby, bo ile tu jest super ziemi, żeby użyć do zanęty na łące przy rzece. Szkoda, że nie mam jakiejś torby, bo wziąłbym i miałbym na naprawdę wiele, wiele wypadów. A jak już mówię o rybach, spokojnego żeru i o fiderze, zobaczcie, jakie tu jest fajne miejsce. Jest zakręt, tu jest akurat wewnętrzna strona, ale na zewnętrznej wcale nie ma jakiegoś ostrego zakrętu, tylko jest dużo, dużo wody, tam jest zalana łąka, super miejsce nawet, żeby przyjechać i właśnie z gruntówkami się tutaj zaczaić na coś. No, ciekawie, ciekawie jest. No ale ja dzisiaj nie mam gruntówki, dzisiaj mam spinning. I dzisiaj na drapieżniki próbuję polować, więc tego się trzymajmy. Spadł mi wobler. Fajnie on pracuje, chociaż jest trochę przylekki. To znaczy, jak na tą wędkę jest trochę przylekki. Tamtego poprzedniego, którego miałem założonego, naprawdę go czułem bardzo dobrze na tej wędce, a ten jest... ma tą swoją pracę. Coś tam czuję, ale jednak dość słabo.
W ten sposób łowiłem na kolejnych miejscach, ale dużo z nich też niestety musiałem ominąć, ze względu na te zalane trawy i brzegi, no i moje buty.
No i dobra, to by było na tyle, widzę, tutaj na tym odcinku. Tutaj nie wejdę bez gumaczów, bardzo fajne miejsce, no ale niestety. No a tutaj też już się wpakowałem. Tu zalane, tu zalane, no niestety. Więc będę musiał przejść tutaj cały ten odcinek, bo tam też jest zalane, a tam już jest most, więc muszę to niestety wszystko okrążyć. Ajajaj. Takie uroki łowienia.
No słuchajcie, za mną już dobre 3 godziny łowienia, pół do 16, więc maksimum myślę, że jeszcze 2 godziny, ale to taki naprawdę górny maks. Na razie jest cisza, spotkałem jednego wędkarza dotychczas, też mówił, że u niego cisza. Nogi już mam całe mokre, więc to <laughs> dzisiejsze łowienie też nie jest do końca takie, jakbym chciał, bo po prostu w wiele miejsc z racji tego, że była duża woda, nie mogłem wejść. No ale radzę sobie dzisiaj jak mogę. Teraz jak widzicie, drwęca płynie trochę w takim dołku. Tam widać autostradę A1, ale zupełnie też inaczej się łowi, jak jest po prostu ciepło na dworzu. Jak nie ma tego śniegu, tego zimnego wiatru, tylko jak naprawdę jest tak jak dzisiaj, pogoda jest super, zupełnie inaczej się łowi. Ta przygoda z trociami jest całkiem ciekawa dla mnie. Nigdy tych ryb nie łowiłem, ale całkiem ciekawe jest samo chodzenie nad rzeką właśnie w tych takich miesiącach zimowych. Jednak zawsze ten mój sezon ograniczał się do ciepłych miesięcy. A to zawsze coś nowego, zawsze też można łowić. Dobra, tutaj obrzucane. Więc lecę dalej. Ale powiem wam, że i tak jest dzisiaj nieźle. Ta pogoda normalnie cuda działa, bo jestem zmęczony <laughs> cały dzień na rybach, ale jednocześnie jakoś jeszcze daję radę, jest całkiem przyjemnie. Naprawdę pogoda robi cuda. Niech się już robi ciepło, niech nadchodzi maj. Ale ja o pogodzie chciałem się spytać, czy byliście już na Białorybie w tym roku? Bo widzę, że ludzie wstawiają zdjęcia, widzę, że już inni nagrywają filmy, a ja jeszcze nie byłem. Ja jeszcze nie byłem, dopiero teraz w weekend będę pierwszy raz. Jestem ciekaw, czy już ktoś z was był. Jak tam wyniki, jeśli byliście? To jak tam wyniki, czy coś się udało złapać? Możecie mi dać znaka w komentarzu. Już widziałem nawet, że niektórzy liny połapali i karasie, co jest całkiem ciekawe, bo jeszcze marca nie ma. No ale ciepły rok mamy, więc możliwy jest i lin w lutym. Chwilę jeszcze czasu mam, może teraz, może pod wieczór. Zobaczymy. Oho. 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 Patrzcie. Dobra. Teraz trzymamy kciuki, żeby nie spadło. Znaczy, żeby spadło. Dobra, słuchajcie, deal jest taki, jak uda mi się to wydostać, to dajecie subskrypcję. Kto jest tutaj na końcu, kto ogląda, daje subskrypcję, jeśli uda mi się to wyciągnąć. A jeśli nie, to nie mam przynęty i nie mam subskrypcji. Dobra. Dobra. Udało się. Ale było cieplutko. Nowy wobler mógł niestety pójść na drzewo. Więc proszę teraz zostawić suba na dole.
A ja zdejmuję to z tego drzewa i lecę dalej.
I po tym, jak ryzyko się opłaciło, no bo woblera z drzewa odzyskałem i zgodnie z naszą umową suba od was też dostałem. No bo dostałem. Prawda? W każdym razie jeszcze przez 30 minut łowiłem na dość prostym odcinku rzeki, aż do momentu, gdy doszedłem na ostatnią miejscówkę. To były już ostatnie szanse na rybę w dniu dzisiejszym.
Powoli robi się ciemno, już chyba jak widać też na nagraniu, że jest coraz ciemniej. Godzinowo mamy już po 17, więc dzisiaj też jest pochmurno, więc myślę, że jeszcze 15, no max 20 minut i w ogóle już będzie ciemnica. Więc to jest moja ostatnia miejscówka. Cały dzień dzisiaj na nogach, szczerze powiedziawszy jestem zmęczony. Zadowolony, ale zmęczony, mimo tego, że nic nie złapałem. To i tak było mega spoko. Fajnie, fajnie w takie ciepłe dni wybrać się nad wodę, fajnie sobie pochodzić, fajnie porzucać. A zawsze gdzieś ta szansa na złowienie ryby jest. No teraz też jest jeszcze szansa. <laughs> Bardzo mała, ale jednak jest jeszcze. Dzisiaj testowałem woblery i powiem wam, że są mega spoko. O wiele bardziej lubię łowić woblerami niż blachami. I na tych trociowych woblerach też się nie zawiodłem, bo naprawdę fajnie mi się nimi łowiło. Jeszcze jeden rzut w tym miejscu. Podejdę trochę tutaj też na lewo, zobaczę. Oddam ze dwa rzuty i to będzie koniec, więc do 3 razy sztuka bym powiedział. Do 3 razy sztuka, 3 rzuty zostały. Mam jeszcze do przejścia potem, no jeszcze z 1,5 kilometra do samochodu, więc <laughs> no trzeba się zbierać. Okej, czyli jeden rzut, drugi rzut. No mogę coś złowić, ale też mogę złapać. Jeszcze raz, mogę coś złowić, ale też mogę urwać, jak będę rzucał tak jak teraz pod krzaki. No, chyba teraz się jednak uda wyjąć. Dobra. No i ostatni, trzeci. Na drugą stronę przejdę. Okej, a więc ostatni, trzeci rzut. O, na koniec tam sarny jeszcze biegną. Sarny, a za nimi pies. No tak, całkiem ciekawie. Jeszcze właściciel powinien gdzieś za nimi biec.
No dobra, koniec. Słuchajcie, fajny to był dzień. Mimo tego, że nic nie udało się złapać. Znowu <laughs> nie udało się złapać żadnej troci, to naprawdę dzisiaj jestem zadowolony. Pogoda robi swoje, ciepło robi swoje, aż chce się na te ryby już wychodzić i nawet cały dzień siedzieć bez brań. Na koniec przypominam jeszcze o tym, żebyście dali mi znać, czy wy byliście już na Białorybie. No i widzimy się w następnym odcinku na kanale Kris&Fish. Cześć, trzymajcie się.